Anka gotuje. Gotuj i ty.
Witajcie! Dzisiaj chciałabym pokazać Wam, jak przygotowuję kiszone ogórki w słoikach na zimę. Potrzebujemy oczywiście ogórki. Ja je dokładnie szczoteczką wyszorowałam pod bieżącą wodą, a następnie przełożyłam do miski z chłodną wodą. Zostawiłam je tak na godzinę. To sprawi, że ogórki pozostaną twarde. Potrzebujemy również korzeń chrzanu, ząbki czosnku, koper w baldachimach, najlepiej lekko suszony, oraz ziele angielskie, pieprz w ziarenkach, gorczycę i listki laurowe. Za chwilę przygotujemy też solankę. Tymczasem obrałam chrzan i teraz kroję go na mniejsze kawałki. W garnku zagotowałam odpowiednią ilość wody. U mnie to trzy litry i dodaję sól. Jedna łyżka na pół litra wody oraz po jednej łyżeczce cukru na litr. No i oczywiście wszystko dokładnie mieszam. Do słoików na dno wkładam koper, czosnek, chrzan i układam ciasno ogórki. Ustawiam je pionowo. Dokładam jeszcze ząbki czosnku i kawałki chrzanu. I w ten sposób wypełniam cały słoik. Na wierzch wsypuję półtorej łyżeczki gorczycy, kilka ziarenek pieprzu, około pięciu ziarenek ziela angielskiego i na koniec dokładam jeszcze dwa listki laurowe. Teraz wypełniam zalewą słoiki. Solanka jest dobrze ciepła, ale nie gorąca. Lekko zakręcam słoiki i odstawiam w spokojne, ciepłe miejsce na trzy cztery dni. Potem dokręcam mocniej i znoszę do spiżarni. A już następnego dnia, jak widzicie, zalewa zmętniała i zaczął się proces kiszenia.
Zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l. Oczywiście zachęcam również gorąco do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i życzę smacznego.